Najbliższa niedziela i poniedziałek nie będą zwyczajnymi dniami. To właśnie na piątego i szóstego kwietnia wypadają w tym roku święta Wielkiej Nocy, upamiętniające w Kościele katolickim zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Propozycji na spędzenie tych dwóch dni jest mnóstwo, przeważają one jednak przede wszystkim bardzo tradycyjnym podejściem.
Troszeczkę z rodzeństwem, rodziną siostry, no, przy rodzinnym stole rano śniadanie wielkanocne.
Mhm. Mhm.
No, być może jakaś, jakaś msza w kościele pewnie też.
Jak pani spędzi najbliższe święta Wielkiej Nocy?
A z dziećmi, z wnukami.
Mhm. Czyli tak rodzinnie, tradycyjnie.
Tradycyjnie, jak co roku, babcia zawsze przygotowuje wszystko. Jeden dzień, y, pierwszy dzień świąt dzieci są u mnie, a na drugi dzień jesteśmy u dzieci.
W domku, w domku.
W domku tak, tak tradycyjnie rozumiem.
Tak, tradycyjne.
Jakieś specjalne wypieki, jakieś tradycje związane z Wielkanocą?
Panu, że nie, wszystko gotowe w tym roku, bo nie mam czasu.
Zawsze rodzinnie spędzamy Wielkanoc, gromadzimy się u jednego z braci i tak rokrocznie spotykamy się, świętując święto Zmartwychwstania.
Zdarzają się też przypadki, gdzie niestety święta trzeba połączyć ze swoimi obowiązkami w pracy. Jak będą Państwo spędzali Wielkanoc?
Częściowo u rodziny, a częściowo w pracy.
Obowiązki w pracy to nie wszystko. Są jeszcze świąteczne obowiązki kibica. Jak spędzacie w Wielkanoc?
Jedziemy na wyjazd, na Olimpię!
Jednym ze zwyczajów, który propagowany jest w wielkanocny poniedziałek, jest symboliczne oblewanie się wodą.
To już obowiązkowo, to babcia mobilizuje do tego.
Przygotowaniem do świąt Wielkiej Nocy jest Wielki Post. To właśnie w tym czasie wiele osób zawiera pewne postanowienia.
No ja przypuśćmy nie palę papierosów, no, no także po prostu no, myślałam sobie, zapalę, zapalę papierosa, ale nie, no po co?
Były, były. Jak to zawsze przed wiosną człowiek stara się trochę po zimie e, zrzucić z siebie kilogramów.
Jest ono, jeszcze trwa cały czas. Ono na pewno jest i rokrocznie staram się nie złamać tego.
Na koniec mamy jeszcze drobny apel od władz miasta. Na rynku głównym od soboty do poniedziałku przebywać będą żywe króliki. Prosimy ich nie dokarmiać.